Mogę dostać jak Barcelona Madryt, od Reala w każdym centymetrze, autentyczny w każdym calu.
Siedzę sobie na mieście i właśnie sponsoruję tutaj kolesia.
To nie salut, dobra, to gadka szybka, to nie salut Haj Mussolini czy Haj Hitler. Tego nie mówię, kurwa Hitler to był pojeb. Zapłatę, zakupy w Tesco najtaniej, mam taką banię, w ten sposób ziomek od freestyle'a to mam biznes na mnie. Ej, znasz mnie? No to poznasz, w ten sposób freestyle, mały albo duży format. O co chodzi? To taka bajka, to nie stówka, w ten sposób ja w Adidasach, a pan w tenisówkach. Jadę dalej, to w ten sposób ja tym rytmem mogę tu otworzyć portfel, ale przecież po pierwsze i po szóste.
Ale się go fajnie słucha. Ej, najlepsza jest w ogóle reakcja ludzi.
Nie liczy się człowieku kasa, liczy się przecież uśmiech.
Fajnie się słucha kolesia, tylko kurczę, no wiecie, siedzimy teraz.
Ludzie są zbyt tępi.
Ej, dokładnie tak, tyle mogę dać od siebie, w ten sposób piękny mogę być tu jak Schwarzenegger, bo to jest ładne, mam szapkę ptaszkiem, a nie kaszkiet, nie apaszkę, ani żadną arafatkę.
Ta. Przychodzą tu jakieś stare babcie i się patrzą. I teraz na mnie pewnie też się dziwnie patrzą, że vloguję. <laughs>
Od Arafata nie wsiadam do Fiata dużego czy małego, nie płynę tu Arką Noego, kolego.
Nic, w ogóle, ludzie, jak widzicie, że ktoś występuje, to chociaż popatrzcie się na tego kogoś, bo on to dla was robi, nie?
Dobra, to są to ważna, nie, dobra, to jest proste,
O. Niezdecydowana pani. Sięgnęła do torebki, do portfela, ale jakoś kasy nie bardzo jej się chciało wyciągać.
bo to ten
Jezus Maria, no ja wrzuciłam parę groszy i jest.
tu mój ząb nie gnije, dobra, jadę dalej, bo to jest wesołe, PPS, siema, co tam słychać, ja tu stoję, ja się tu staram, patrzę tu ten aparat, ty tu to zbierasz, ja tu to zbieram, bo to kamera, ej, poczekaj, to mnie oślepia, przyrzekam, wiesz co, bo to jest autentyczny dla ciebie przekaz.
Zarapujesz widzom? Thank you!
Jadę dalej,
Dostałam przekaz!
kosztował ciebie 2 złote.
Co to jest?
Mongol. Suseł.
To jest suseł?
Tak, 600.
Pisze? Ojacie, ale słodki. Po co komu suseł?
No, to mam susła za 600 zł.
No tak. A tego. To jest jeż afrykański, tylko oczywiście nie widać.
Brzydki.
Jakiś taki biedny.
Brzydki.
Taki maryj. Taki jak po przepisiu.
Obrzydliwy.
Jo, jo, jo. Śpioch. I to są moje właśnie surówki. Będę jeść sobie chińszczyznę, a konkretnie cielęcinę z warzywami. Bo gdyż chińszczyznę lubię.
No i papu, fajny ryż. No i taki sosik, taki sobie.
Podobał mi się ten koleś, no normalnie. Chciałabym tam wrócić się dowiedzieć, jak on się nazywa. Ej, ludzie, ja rozumiem, że jesteśmy biedni, że każdemu szkoda wydawać pieniędzy na wszystko.
Garść pochwał.
Ale jejciu, grosz do grosza i będzie, kurde...
Kokosza.
No. Nie mówię, żeby każdemu ulicznemu grajkowi rzucać trochę pieniędzy, no ale przynajmniej wspierać tych, którzy są naprawdę dobrzy, a ten koleś Siedział i rapował prosto z głowy. Ja wiem, że dużo ludzi freestyle robi. Mi się nie zdarzyło wcześniej zobaczyć takiego ludzia, a ten koleś mi się akurat spodobał. Wrzuciłam. Przepraszam, że gadam jak jem. Bo u nas jest tak, nie ma żadnej separacji. Ktoś jest beznadziejny, ludzie go mijają, ale jak ktoś jest dobry, to też go mijają. To jest właśnie dziwne. A mi się wydaje, że jeżeli się spotka kogoś naprawdę dobrego, to się powinno mu pokazać, że jest dobry.